Pomieszczenie kontrolne Syltana znajdowało się 3 poziomy pod świątynią Momona. Centralny punkt pomieszczenia zajmował fotel z podłączonymi czujnikami i wiązkami przewodów. Dookoła rozstawione były stanowiska pracy inżynierów. Sopen stał zwrócony w stronę fotela, obok niego stał Danton, zwrócony w stronę przeciwną, w kierunku drzwi. Oto jest wielki Syltan, namiestnik powiedział na głos. Nigdy nie przestanie mnie dziwić, że tak niepozorne, ciche rzeczy mogą mieć tak ogromną moc oddziaływania. Drzwi zostały otwarte i do pomieszczenia wprowadzonych zostało 7 przestraszonych i zdezorientowanych inżynierów Momonów. Żołnierze ustawili ich przed Sopenem i Dantonem. Oto główni inżynierowie pracujący przy Syltanie, oświadczył Danton. Każda z tych jednostek posiada wiedzę, która pomogłaby nam przyspieszyć proces dostosowania Syltana do NSP. Sopen przysłuchiwał się z powagą. Niestety wyraziły one swój opór do współpracy. Trzeba ich zatem przekonać, Dantonie, odpowiedział, nie odwracając wzroku od przestraszonych oblicz inżynierów. Danton przytaknął na znak zrozumienia wydanego polecenia. Wyciągnął miecz i stanął naprzeciwko pierwszego z nich. Czy jesteś gotów połączyć się w naszym panie Arglanie i działać na rzecz harmonii i wspólnego dobra? Zapytał. Inżynier potrzebował kilku sekund, aby przetrawić postawione przed nim pytanie. Moim jedynym panem zawsze był i będzie Momon, odpowiedział głosem nie do końca pewnym. Danton bez zastanowienia wymierzył mu cios mieczem, rozpłatując go niemal na pół. Inżynier padł, a jego martwe ciało wiło się jeszcze przez chwilę w konwulsjach. Generał podszedł do kolejnego, kładąc koniec miecza na jego piersi. Czy jesteś gotów połączyć się w naszym panie Arglanie i działać na rzecz harmonii i wspólnego dobra? Zapytał drugiego inżyniera, głosem pozbawionym emocji. Jesteście mordercami, zaczął wykrzykiwać wystraszony inżynier. Niczym więcej. Powinniście drżeć przed furią Momona. Nigdy do was nie dołączę. Zgnijcie i... Danton przerwał wykrzykiwane w jego kierunku słowa. Pewnym ruchem przebił pierś inżyniera, który łapiąc z trudem ostatnie oddechy, osunął się na podłogę. Bez wykazywania się choćby cieniem emocji, podszedł do trzeciego inżyniera. Czy jesteś gotów połączyć się w naszym panie Arglanie i działać na rzecz harmonii i wspólnego dobra? Powtórzył po raz kolejny. Inżynier nie odpowiedział. Strach odebrał mu mowę, a po jego zmieniającym się grymasie twarzy widać było, jak wielkiego wysiłku wymagało od niego znalezienie prawidłowej odpowiedzi. Odpowiedz! Tak! Wykrzyczał w końcu. Wspaniale! Odezwał się Sopen. Oto postawa godna pochwały.
Inżynier złapał się za głowę i zasłonił twarz dłońmi. Profesor Cuk, jak mniemam? Zapytał Danton. Mężczyzna odsłonił twarz i podniósł wzrok, spoglądając na generała. Po policzkach spływały mu łzy. Tak, odpowiedział roztrzęsionym głosem. Danton wysłał komunikat przez NSP do żołnierzy obecnych w pomieszczeniu.
Odprowadźcie resztę inżynierów i wpuśćcie moich ludzi.
Żołnierze przytaknęli, potwierdzając przyjęcie rozkazu. Profesorze Cuk, prosimy o prezentację Syltana, powiedział Sopen, wywołując u niego spore zaskoczenie. Teraz? W międzyczasie z pomieszczenia wyprowadzeni zostali pozostali Momoni, na których miejsce weszło 5 inżynierów Arglan. A czy coś stoi na przeszkodzie? Zapytał Danton. Nie, oczywiście, że nie, odpowiedział roztrzęsiony. Potrzebuję tylko chwili do przygotowania go i ochotnika. Oczywiście, odpowiedział, po czym wysłał rozkaz żołnierzowi przez NSP.
Szeregowy Jeramie, wyznaczam cię na ochotnika.
Tak jest.
Żołnierz skłonił się i bez zastanowienia podszedł do profesora, prezentując swoją gotowość. Cuk wskazał mu miejsce w fotelu, który ten niezwłocznie zajął. Profesor założył mu na głowę najeżony czujnikami hełm, po czym podszedł do każdego z inżynierów, chcąc wskazać im ich miejsce przy terminalach komputerowych. Jednak, jak się szybko przekonał, każdy z nich był już zaznajomiony z technologią Syltana. Zatem ograniczył się tylko do krótkiego uzupełnienia zakresu czynności, jakie będą musieli wykonać. Zanim zaczniemy, chciałbym zauważyć, że przez Syltana przemawiali jedynie wielcy narratorzy. Profesor odezwał się do Sopena i Dantona. Jego głos brzmiał już trochę pewniej. Bez nich możliwe jest, że w ogóle nie uda się wytworzyć wizji. Wiemy o tym, odpowiedział Danton. Mimo wszystko proszę kontynuować. Cuk przytaknął, po czym podszedł do żołnierza siedzącego w fotelu. Rozluźnij się, poinstruował go, i postaraj się skupić na jednej myśli, najlepiej jakimś wspomnieniu, które bardzo wyraźnie pamiętasz. Żołnierz kiwnął głową na znak zrozumienia. Dobrze, możemy zaczynać. Cuk zwrócił się do obecnych, po czym podszedł do pulpitu sterującego urządzeniem. Uruchomił Syltana. Sopen i Danton stanęli przy jednym z monitorów, na których wyświetlone zostały odczyty z czujników umieszczonych przy głowie żołnierza. Profesor uruchomił program odczytu myśli i generacji obrazu. Na ekranach pojawiły się różnokolorowe barwy i kształty. Żołnierz wysilał się w skupieniu w fotelu. Po upływie niespełna minuty na monitorach zaczęły wyłaniać się rozpoznawalne formy geometryczne. Widziana oczami żołnierza scena przypominała poligon wojskowy i odbywające się w nim ćwiczenia. Obraz był niestały. Raz pokazywał trening siłowy na poligonie, po czym przeskakiwał do treningu walki bronią białą i strzelania. Wszystko to nachodziło na siebie, mieszając się i przechodząc z bardziej do mniej wyraźnych wspomnień.
Jeram wydawał się być coraz bardziej zmęczony. Wysiłek, jakiego doświadczał, skupiając się na generowaniu obrazu, zaczął wywoływać u niego ostry ból głowy. Nagle obraz zmienił się. Poligon ustąpił miejsca uśmiechniętej twarzy kobiety z wyciągniętymi w kierunku Jerama rękami. Obok niej stał mężczyzna, tak samo pogodny. Po chwili podawali już sobie nawzajem Jerama, wciąż się do niego uśmiechając. Żołnierz stawał się coraz bardziej zmęczony. Generowanie wizji powodowało u niego coraz większy ból. Intensywność doświadczonego wspomnienia zdawała się całkowicie go przytłaczać, jakby z jednej strony była mu bardzo bliska, a z drugiej próbował się przed nią bronić. Obraz zaczął mrugać, zrywać się i zupełnie tracić ostrość. Widoczne dziecięce rączki, wyciągnięte w kierunku kobiety i mężczyzny, zdawały się walczyć o swoje istnienie. Doznanie to było zbyt silne dla żołnierza, który po chwili nagle zemdlał. Profesor zareagował natychmiast i wyłączył Syltana. Żołnierze, wykonując polecenie Dantona, odłączyli go od urządzenia i wynieśli nieprzytomnego szeregowego z pomieszczenia. Ostrzegałem, że może się nie udać, powiedział nerwowo Cuk. Proszę się nie przejmować, profesorze, odpowiedział Sopen. Ważne, że urządzenie działa. Teraz należy się skupić na tym, aby działało poprawnie. Zbliżył się do profesora. Nie muszę chyba zaznaczać, że pańskie życie od tego zależy, profesorze, dodał. Oczy Zuka ponownie przepełniły się strachem. Namiestnik bez emocji wyszedł z pomieszczenia. Danton podążał za nim. Czy brak tych wielkich narratorów będzie problemem? Zapytał, kiedy szli korytarzem. Nie, odpowiedział zdecydowanie. Osobiście podejmę się narracji w oparciu o nasze najlepsze wzorce. Jedyne, co pozostanie do dopracowania, to kwestia technicznego dopasowania Syltana do NSP. Dobrze, generale Danton. Należy jednak pamiętać, że nie możemy pozwolić sobie na błędy. Po raz pierwszy udało nam się przejąć sprawne urządzenie. Jest to okazja, której nie możemy zmarnować. Nie możemy zawieść naszego pana. Zapewniam, że Syltan będzie działał poprawnie.